Cześć, witajcie w kolejnym odcinku vloga. Hmm, idę pod słońce, zobaczymy, czy jak długo mi się uda patrzeć w kamerę i iść pod słońce. Zobaczymy. Dzisiejszy odcinek vloga o tym, gdzie można jeszcze znaleźć wiedzę o narzędziach logicznego myślenia, czyli książki. Zapraszam do oglądania. Generalnie mamy trzy książki. Jedną, bardzo podstawową, mówiącą o kilku narzędziach, e, trzech dokładnie narzędziach logicznego myślenia, o e, gałązce, negatywnej gałązce N B R, o chmurze i o drzewie ambitnego celu, e, która no, jest dla nastolatków, dla dzieci do poczytania, ale dorośli też mogą się z niej nauczyć, jak konstruować te drzewka trzy. To Sukces to przygoda. Dokładny link, gdzie można kupić, yy, będzie poniżej w opisie i w komentarzu. Żeby było jasne, nic nie mam z zakupu tych książek, to jasne. Po prostu, jeżeli ktoś uważa, że warto, dajcie znać, że kupiliście. Napiszę do ludzi ze strony. Być może coś od nich dostanę za to. A może dla was coś wywalczę. Dajcie znać, gdybyście mieli kupić. Druga książka to Logika zmiany Lisy Sheinkopf. I to już jest pozycja dużo bardziej zaawansowana. Ma tą zaletę, że jest po polsku, nie jest idealna, trochę pisana w stylu, który nie do końca mi się podoba, ale jest naprawdę niezła. I gdybym miał komuś polecić, kto chciałby naprawdę mieć wszystkie, albo prawie wszystkie narzędzia w sposób bardziej zaawansowany, ta jest ok. Ona jest droższa od poprzedniej pozycji, ale warta, no <laughs> ja ją mam, ja kupiłem, przeczytałem, więc uważam, że warto. Przy czym ja ją przeczytałem jeszcze, jak nie była wydana po polsku, tylko po angielsku. I trzecia pozycja. H. William Dettmer, The Logical Thinking Process. Tam jest podtytuł System Approach, coś do tego dokładne. Tutaj mm, opis będziecie mieli, tak jak mówiłem, poniżej. Najbardziej zaawansowana, najtrudniejsza, tylko po angielsku, najdroższa z racji tego. Ostatnio widziałem cenę osiemdziesiąt kilka dolarów za książkę plus pewnie przesyłka, ale tego nie wiem. Niemniej, jeżeli ktoś chce się naprawdę nauczyć, jak tworzyć drzewka, polecam. Eee, najszybciej skorzystacie z Sukces to przygoda. To wam da największą korzyść. Jest to najtańsza książka, najmniejsza, ale jej wadą jest to, że są tylko trzy narzędzia opisane. Ale czyta się to łatwo, prosto, przyjemnie. Jest sporo ćwiczeń tam do zrobienia. Dość fajnie napisana pozycja. Logika zmiany, tak jak mówię, jest większa kobyła. Niektóre opisy mi się nie do końca podobają, ale jest całkiem niezła. Najbardziej zaawansowana.
Polecam tylko dobrze znającym język angielski, choć z tej prostej przyczyny, że wiecie, no tutaj, jeżeli mówimy o czymś, podejściu właśnie takim logicznym, takim właśnie jakie, jakie narzędzia nam dają, zrozumienie, o co chodzi, jest ważne. Więc mamy te trzy pozycje. Dajcie znać, gdyby ktoś chciał z Was kupić którąś albo kupował. Znaczy The Logical System, The Logical Thinking Process. Niestety nie mam tutaj żadnych namiary, podałem tutaj akurat nie mam kontaktu do, do właściciela stron. Te dwie pierwsze pozycje mam, w razie czego być może jestem w stanie coś Wam wywalczyć. Jeżeli dacie znać, że kupiliście albo że zamierzacie kupić. Na pewno warto się odezwać. Dzięki, zapraszam na webinar. Ciągle zapraszam na webinar, poniedziałek, godzina dziewiętnasta trzydzieści, dokładne namiary i link, wszystko tutaj poniżej w zaproszeniu. Warto się zapisać, nawet jeżeli nie będziecie, a to z tej prostej przyczyny, że jeżeli ktoś się pojawi, to będzie niespodzianka. Dla osób, które będą na webinarze, dostaniecie ode mnie szablon. Szablon. Możesz powiedzieć, wart tam <clears throat> ileś pieniędzy. Szablon ma swoją wartość. Szablon w Excelu, jak do wykorzystania na co dzień nie, i nie kupowania jakiegoś oprogramowania.